Hej, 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 siemanko, jak pewnie wiecie, już jutro powinien zacząć się Major, bo 17 marca, jak to możemy zobaczyć, więc wszystko powinno być na dobrej drodze, wszystko powinno się zgadzać. Tymczasem dalej nie mamy naklejek i chyba już wiem dlaczego, chyba już wiem, co się odwaliło, a odwaliło się bardzo, bardzo dużo i bardzo ciekawa sytuacja miała miejsce. Proszę Państwa, jak na pewno wiemy, mieliśmy kwalifikacje, tak? Coś takiego było jak European RMR i w wyniku niego było coś takiego jak Decider Brackets, czyli w dużym skrócie te drużyny, te 6 drużyn, które gdzieś tam zakwalifikowały się na lokacie od 9 do 11, w zależności od RMR European A oraz B, no to tak na dobrą sprawę miały podwójną szansę. I tutaj z tego to właśnie miejsca wyszła taka drużyna jak Nine Pandas, których to skład możecie zobaczyć właśnie teraz na waszych ekranach. Jak można zauważyć, jest to rosyjska formacja i teraz zaczyna się robić dość interesująco i dość ciekawie, gdyż mamy pewien plot twist. Na czym polega plot twist? Otóż, proszę Państwa, jak możemy sobie zobaczyć na drużyny, które na ów Majora się wybierają, Nine Pandas powinno tam się znaleźć, tymczasem tego Nine Pandas tutaj nie ma. I co się wydarzyło? Najprawdopodobniej, ja właśnie to już mam potwierdzoną informację z samego Twittera slash exa PGL-a, czyli organizatora ów Majora, możemy zobaczyć, że wszystkie drużyny, które miały brać udział w tym wydarzeniu, zobowiązały się do tego, żeby być w Danii już 14 marca. Pomimo przekładania tego terminu i tak dalej, trzech zawodników, przepraszam, dwóch zawodników właśnie, nie zdołało się dostać do ów Danii właśnie z formacji Nine Pandas. W wyniku czego mamy dzisiaj 16 marca i doszło do sytuacji, w której to na dzień przed startem Majora, czyli jakby na to nie patrzeć, jednej z najważniejszych imprez e-sportowych w ciągu roku. Dla CS-owca to już zdecydowanie najważniejsza impreza e-sportowa. Obecnie skrzynie w CS-ie są dość drogie. A co jak ci powiem, że możesz otrzymać jedną za darmo? Tak, za darmo. Zapraszam cię na CSGO Skinsa, gdzie takowa się znajduje. Co 24 godziny możesz otworzyć taką jedną dla siebie. Ja akurat dostałem około 10 groszy, ale mogę ją otwierać codziennie. Do tego znajduje się tutaj masa ciekawych skrzynek, tak jak w przypadku Death Case. Szansa na Oula, Vulcana, Glovesy, wygląda to nieźle. Ja trafiam Neon Ridera. Oprócz tego dostępne są również battle i w tym momencie takową zgarniam. Proficik niczego sobie. Zapraszam cię tutaj bardzo serdecznie. Klikasz sobie doładuj, a następnie wpiszesz oczywiście tutaj kodzik fijako, dzięki któremu otrzymujesz plus 10% depozytu oraz 2 zł i 10 groszy na start. Zważywszy na to, że to jest pierwszy major w CS-ie dwójce, no chyba nie trzeba tak na dobrą sprawę szukać więcej argumentów, by po prostu się na tego majora wybrać, jeżeli się już na niego zakwalifikowałeś. Do tego oczywiście dochodzi fakt, jakim są gigantyczne pieniądze z tego to właśnie tytułu grania na majorze. I nie mówię tutaj tylko i wyłącznie o tych nagrodach, które się dostaje za to, że po prostu się tam trafi, że się tak wyrażę, tylko należy po prostu zwrócić uwagę, że tutaj niby nawet za to, że pojedziesz i tam wystąpisz, masz 10 tysięcy dolarów, to jeszcze jest nie, bo to jest dla całej formacji, ale jak na pewno wiecie z właśnie informacji, które dostaliśmy a propos Paryża, szacuje się, że każdy zawodnik otrzymał około 200-250 tysięcy dolarów w najniższych pułapach, jeżeli chodzi o swoje naklejki. W związku z powyższym, no po prostu nie ma logicznego argumentu mówiącego o tym, że jeżeli na Majorze się nie dostałeś, no to tam nie powinieneś się wybrać, tak? Ale jednak dwóch zawodników Nine Panda stwierdziło inaczej. Najprawdopodobniej nie dostali oni po prostu wiz, w wyniku czego ta formacja musiała zostać zastąpiona. A jak możemy sobie zobaczyć, kolejną organizacją właśnie w tym European Bracket, w sensie w tym właśnie Decider Bracket, Była organizacja Gamer Legion, która na pokładzie się melduje wraz ze Snaxem oczywiście. Wczoraj była jakaś plotka, że właśnie ów formacja pojawiła się w całym to składzie na Majorze. Niby to nie było nic dziwnego, ale z drugiej strony, skoro pojawia się ona tak oficjalnie, całym składem, no to już wczoraj pojawiały jakieś plotki, że ej, coś tu nie gra, coś jest nie tak. No i najprawdopodobniej po prostu ów gracze nie dostali wizy, w wyniku czego nie są w stanie zagrać. Jest to dla mnie bardzo, bardzo fascynujące, no bo tak jak mówię, gdyby to po prostu wyjazd na wakacje, to można coś takiego machnąć ręką, ale w momencie, kiedy mówimy o gigantycznych pieniądzach, kiedy mówimy o gigantycznym prestiżu, kiedy mówimy o pierwszym Majorze w dziejach CS-a 2, no to sytuacja jest dla mnie troszeczkę dziwna, że tej wizy się nie udało wywalczyć. Także tutaj jest troszeczkę, troszeczkę zagmatwana sytuacja, ale może o tym pogadamy kiedy indziej. Tak czy siak należy się cieszyć, należy się radować, gdyż mamy kolejnego reprezentację naszego dumnego kraju, a mianowicie Snaxa, który tutaj będzie wraz z Gamer Legion. Mam nadzieję, że koksił, mam nadzieję, że dostarczył jak największe sportowe emocje i dostarczy nam jak najlepszych wyników. Także jeszcze Major się nie zaczął, a mamy nową dramę. To wszystko zostało oczywiście odnotowane na moim Discordzie, na którego was bardzo serdecznie zapraszam. Najprawdopodobniej tak będzie się prezentowała naklejka ów organizacji. Bardzo dla mnie jest ciekawe, co będzie z drużyną Nine Pandas. Jestem wręcz przekonany, że ów organizacja swoich naklejek nie dostanie, aczkolwiek nie zdziwiłbym się też jakoś turbo niesamowicie, jeżeli po prostu to już było zaplanowane, zakodowane, te naklejki już były w grze i tak dalej, i tak dalej, w wyniku czego nawet na chwilę one się tam jakoś pojawią. Jeżeli będzie taka sytuacja, która według mnie jest bardzo, bardzo wątpliwa, podkreślam, ja uważam, że tak nie będzie i według mnie szansa na to jest minimalna, aczkolwiek jak się coś takiego wydarzy, to się turbo nie zdziwię, żebyście mnie zrozumieli, o co chodzi. Na chwilę obecną uważam, że jest 99% szans na to, że naklejek Nine Pandas nie dostaniemy. Jeżeli natomiast takowe się pojawią, może to być bardzo ciekawy case, może to być case, w wyniku którego one po prostu później znikną i ich wartość może być niemała. Tak jak powtarzam, na 99% kompletnie takowe naklejki nie zawitają, tym bardziej ów dwójka bohaterów, którzy tych właśnie wiz nie dostali. Nie wiem, sprawdzać, co są zawodnicy, możecie napisać, jeżeli macie taką wiedzę. Ja na chwilę obecną nie wiem. Więc może być dość ciekawie. Nie wróżę świetlanej przyszłości organizacji Nine Pandas, na pewno w tym składzie, w którym możemy ją obserwować z dniem dzisiejszym. Z tego powodu, że jakby na to nie patrzeć, no trzech zawodników, którzy przybyli, mogą mieć, jakby powiedzieć tak delikatnie, mogą być leciutko zdenerwowani na tą dwójkę, którzy po prostu tam nie dotarli, no bo jakby na to nie patrzeć, są tutaj gigantyczne argumenty świadczące o tym, że no warto byłoby na tym majorze być. Więc mam wrażenie, że dojdzie tutaj do nie tyle co rozpadu, co być może jakichś tam gigantycznych kłótni, które zobaczymy, jakie będą miały tutaj tak na sprawdzowanie w przyszłości. Tak czy siak, najprawdopodobniej jutro major się zaczyna. Nie widzę przy jakiegoś w ogóle jakiegokolwiek sensownego argumentu, by ów major miał się nie odbyć, tylko by miał być przełożony. Takowe głosy gdzieś tam widziałem, więc ja, jeżeli mogę, to uspokajam. Z tego powodu, że no nie widzę po prostu takiej sytuacji, że major się nie odbędzie. Jest to ciekawa sytuacja, ciekawie również co będzie z naklejkami, no bo umów się, mamy dzień przed majorem naklejek nie ma. Houston, Valve, co tu się dzieje? Co to ma znaczyć? Ja się pytam.